Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku. I dzisiaj pokażę wam niektóre moje rośliny, które lepiej albo gorzej zniosły mój dwutygodniowy pobyt w Polsce. Także zapraszam was serdecznie do oglądania tego filmiku. No i tutaj na pierwszy ogień chcę wam pokazać moje Syngonium Mojito. Tutaj jest jakiś z tyłu listek, którego się zaraz pozbędę. Uschło mu się troszkę, ale to nic. No i tutaj widzę, że wypuszcza listki dwa. W ogóle nagrywam to o godzinie 2, ale strasznie pada tutaj u mnie i zrobiło się tak ciemno. Muszę nagrywać z lampą. Także Syngonium ma się dobrze, bardzo ładnie wygląda. Wydaje mi się, że te liście będą ładnie wybarwione. Nie chcę ich za bardzo rozwijać, ale tutaj widać, że jakieś tutaj wybarwienia są na tych listkach, także bardzo mnie to cieszy. Kolejna roślinka to tu może ten Scindapsus. On ma się w miarę ok. Był trochę przesuszony, jak wróciłem. Stąd ten listek pewnie zżółknięty, ale już go napoiłem. Liście bardzo ładnie się prezentują. Bardzo fajnie się świecą. Kolejny Scindapsus. Tutaj jest Scindapsus Moonlight, o ile się nie mylę. Ja go właśnie przed moim urlopem przesadziłem z ziemi do hydroponiki i okazało się, że no on miał koszyk taki plastikowy, już bardzo mocno przerośnięty, a ja się zastanawiałem, dlaczego on mi nie chce puszczać liści. Natomiast no tutaj widzicie, po 2 tygodniach od usunięcia tego koszyka, no i włożenia go do hydroponiki, wypuszcza mi tutaj pierwszego liścia, a już go mam jakiś czas. Także bardzo mnie to cieszy. Dalej roślinka, którą chcę Wam pokazać, jest to ta Maranta Tricolor. No ona sobie nie poradziła za bardzo. W sensie no może te 2 tygodnie nie były takie <laughs> złe dla niej, natomiast hydroponika chyba ją zabija. Aczkolwiek nie wiem dlaczego, bo mam jeszcze Marantę Lemon Lime i Marantę Variegatę kaczowaną i one natomiast radzą sobie bardzo dobrze. No ona też tutaj, niektóre pędy jej tylko tak uschły.
Tutaj jak możecie zobaczyć, no listki się mają w miarę ok. No zobaczę, co z nią będzie. Mam nadzieję, że nie będę zmuszony jej pociąć, no ale jeżeli będzie taka potrzeba, to tak zrobię. Tutaj nic się nie zadziało za bardzo. Tu ewentualnie ten Enjoy, on tutaj się fajnie prezentuje z przodu, ale ja go tak odwróciłem, ponieważ z tyłu ma liście takie. I to wydaje mi się, że to jest przesuszenie. Znaczy wydaje mi się na pewno, bo miał bardzo mało wody. Jakby nie było, 2 tygodnie mnie nie było, 2 tygodnie nikt się nie opiekował tymi roślinami. Ale już jest wszystko pod kontrolą znowu, także bardzo się cieszę. No i przejdziemy sobie może na inny stolik. Dobra, tutaj co Wam pokażę, to może ten Hastatum Philodendron. On sobie w miarę tutaj radzi teraz. Na pewno lepiej niż jak był w ziemi. Tutaj mam tego philodendrona, którego nie pamiętam nazwy. I ja Wam ostatnio mówiłem właśnie, że on wypuszcza takie bardzo małe, schorowane listki. No ale daje sobie radę, no i jeszcze mu daję też szansę. Dopóki on się całkowicie nie zniszczy, no to go zostawię. Patrzcie, jak pada deszcz. <laughs> No, dobra, nieważne. Co Wam tutaj jeszcze mogę pokazać? To mogę Wam pokazać tutaj tą Adansonii Ghost, Swedish Ghost, coś takiego. Ona fajnie rośnie, tutaj nawet, czekajcie, obrócę sobie ją inaczej. Tutaj ma zaczątek nowego listka. Także tak prezentuje się Adansonii Ghost. Tutaj ma jakiś suchy listek, to zaraz go po prostu usuniemy. Dobra. Tutaj mam Rhaphidophora tetraspermę. Jak mogliście zobaczyć w którymś, no niedawno nagrałem filmik właśnie jak ją kupywałem. I ona miała ten jeden listek z wariegacją. Natomiast tutaj mi wypuściła dwa listki kolejne już bez wariegacji. Także wydaje mi się, że nie wiem, co się stało, czy ten chłopak mnie po prostu chciał oszukać i sprzedał mi sadzonkę z regresem. Nie wiem. No zobaczymy. Ja się w sumie tak bardzo na tym nie znam, jeżeli chodzi o regres. Wiem, że tylko trzeba ją podciąć, no ale to bym musiał obciąć jej tutaj ten cały pęd. <laughs> Na razie zobaczę, zostawię to tak jak jest i zobaczymy, co z tym będzie się działo dalej. Tutaj mamy Marantę Light Vein, chyba tak. No mocno poszła do góry. Ciągle wypuszcza tutaj listki.
I widzicie, ona też jest w hydroponice i ma się świetnie. Jak możecie zobaczyć, to tutaj użyłem lechuzy. No mam już pewne przemyślenia. Tutaj mam też moją hoję w lechuzie i tutaj jest kolejna hoja też w lechuzie. Tutaj jest Maranta Mint. Ja to tak nazywam, bo wiem, że to się chyba też jakoś inaczej można nazywać. Ja to kupiłem pod nazwą Maranta Mint. Także tak to będę nazywał. Co tutaj Wam jeszcze pokażę? To może tutaj tego małego skubańca. Tutaj, jak możecie zobaczyć, też w ostatnim filmiku jakoś pokazywałem Wam, że wypuszcza liścia, no i bardzo ładnie listek wyszedł. Nic się z nim nie stało. Bardzo jestem mega zadowolony. No i tutaj z tyłu wypuszcza kolejnego. Kolejny listek pójdzie. Także te się mają tutaj świetnie. To jest filodendron. Jak on się nazywał? Filodendron tortum. Filodendron tortum. Tutaj mamy znowu Calathea. Bardzo ładnie rośnie. Tutaj kolejna rurka idzie. Bardzo fajnie radzi sobie w hydroponice. Dobra. Tutaj Wam pokażę może. Tutaj jest Maranta Lemon Lime. A tutaj jest moja Adansoni, zwykła małpka. Tutaj też jest jakiś żółknięty liść, ale on już, coś się z nim działo przed moim urlopem. Także panu dziękujemy. Tutaj jest, dziękuję w ogóle za podpowiedź w komentarzu, to jest Philodendron Painted Lady. No i tutaj możecie zobaczyć, że ona fajnie rośnie też w hydroponice. Tutaj wypuszcza listka, tutaj już też wypuszcza listka, także mega jestem z niej zadowolony. Co tutaj dalej? Philodendron Orange. Mi się wydaje, że on ma trochę za mało światła tutaj i dlatego wypuszcza takie mało wybarwione liście, ale i tak się cieszę, że w ogóle rośnie. Dalej, Rhaphidophora tetrasperma zwykła. No, ona sobie nie poradziła za dobrze na początku w hydroponice, natomiast teraz widzę, że się ogarnęła i w miarę te liście są teraz takie w miarę zdrowe, że tak powiem, bo wcześniej były no takie miękkie. Tutaj dalej mamy Adansoni Mint, no i ona tu mi ewidentnie idzie w regres, bo tutaj wypuściła dwa zupełnie zielone listki, a mają być te listki takie nakrapiane.
No ale kurde, żal mi w ogóle obcinać tych roślin. Zobaczę jeszcze, jak następne listki pójdą i jak będzie większy ten pęd, to ją po prostu ciachnę i ukorzenię sobie na nowo. Tutaj mam tą marantę karczowaną wariegatę. Ona też sobie fajnie radzi w hydroponice. Kolejny listek wypuszcza. Tutaj mam Philodendron Red. No on też fajnie sobie radzi. Odpukać. Jakiś tutaj fragment małego pędziku jest, małego listka. Zobaczymy. To jest najnowszy jego listek. No też się nie za bardzo fajnie wybarwia, ale to jest pewnie spowodowane małym naświetleniem. Ja sobie tutaj muszę <clears throat> zamontować kiedyś jakąś lampę po prostu, żeby fajnie naświetlać te rośliny. Tutaj jest mój Philodendron White Wave Birkin. No on też tutaj regres, jak widać. Ale powiem Wam, że ja go miałem w ziemi, a miałem go w ziemi no w bigosie, nie? Około roku, coś takiego. Nie wypuścił mi ani jednego liścia, ani jednego. Po czym wsadziłem go do hydroponiki przed moim urlopem, no to załóżmy, nie wiem, z miesiąc temu. No i poszedł mi w regres, ale zaczął i tak wypuszczać listki, nie? 3 listki wypuścił, także i tak jestem mega z niego dumny. Tutaj mamy Gloriosum. Gloriosum też sobie fajnie świeci, <laughs> fajnie radzi w hydroponice. Tutaj wypuszcza kolejnego listka. Już drugi w hydroponice. I tutaj jest taki jakiś pęd, który idzie. Nie wiem, o co chodzi, ale no dobrze, że rośnie. I tutaj mam Philodendron, nie pamiętam nazwy, będziecie mieli, wyświetli wam się po prostu. I on również sobie dobrze radzi. A nie, teraz zauważyłem, że właśnie nie dobrze sobie radzi, bo tutaj wypuszczał listka i ten listek mu uschnął. Ale to jest prawdopodobnie moja wina, bo ten listek mu już wychodził, a ja go wsadziłem do hydroponiki i pewnie to jest dla niego szok. Ale ja się tym nie przejmuję, bo i tak jest piękny i mam nadzieję, że po prostu się opamięta i będzie wypuszczał dalej piękne, duże liście. Dobra, i to by było w sumie tutaj na tyle. I jeszcze Wam pokażę, a może tutaj jeszcze tą kobrę Wam pokażę. Tutaj jest Philodendron Cobra. <clears throat> On tutaj świetnie sobie radzi i podczas mojej nieobecności wypuścił właśnie tutaj takiego pęda, taki pęd.
No zobaczymy, jak daleko on pójdzie, ale to nie jest nic złego, bo ja sobie go ewentualnie podetnę i ukorzenię. Bardzo ładnie się wybarwia ten pęd, ten filodendron. Także dobra, to w tym pokoju by było na tyle. I teraz jeszcze Wam pokażę co nieco w sypialni. A jeszcze zanim przejdziemy sobie do sypialni, to pokażę Wam tutaj mojego skrzydło kwiata Diamond, który już przed moim urlopem wypuszczał sobie takiego ładnego kwiatuszka. Natomiast no, jak wróciłem już z urlopu, to on był w pełni rozwinięty. Bardzo jestem zadowolony. Jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żeby jakikolwiek skrzydłokwiat mi u mnie zakwitnął. Także to jest mój pierwszy kwiat. On jest w hydroponice. Bałem się go dać do hydroponiki, bo oglądałem filmik na YouTubie takiej jednej pani, nie pamiętam już nazwy. To ona mówiła, że każdy skrzydłokwiat, którego ma i którego dawała do hydroponiki, to zawsze je zgnił i musiała go potem wszystkie te zgniłe korzenie do cna poucinać. No i na nowo ukorzeniać. Natomiast u mnie jest ok, trzyma się ok, fajnie, trzyma się dobrze. I tak wygląda ten kwiat jeszcze raz. Dobra, tutaj Wam pokażę, bo to jest hit. Tu są moje monstery. I teraz tak. Tutaj mam klatkę z moimi ptakami. No i jak możecie zobaczyć, ta monsterka była za blisko tej klatki. No i tak ją obszkubały. Monstera jest trująca, natomiast no nic się tym ptakom nie stało. Żyją, <laughs> na szczęście, także... No ale moja monstera wygląda właśnie w takim stanie. Te dwa listki, nie? Szkoda, ale odrosną jej, nowe listki jej odrosną, także nie ma tego złego. O, tutaj widzę jakiegoś starego listka, to go od razu usunę. Ja w ogóle mam w planie, tak jak już kiedyś Wam wspominałem, tą monsterę tutaj, tą połączyć z tą wielką, żeby po prostu ją zagęścić. Tutaj jest moja monstera variegata, ona się świetnie trzyma. No, dobra, także idziemy teraz do sypialni, jeszcze Wam pokażę kilka roślin. No i tutaj u mnie w sypialni Philodendron scandens. Ten pęd stał się jeszcze większy. Ja go już tutaj w sumie mógłbym obciąć, ale nie chcę, bo podoba mi się, jak on tutaj zwisa. Tutaj mam <clears throat> Epipremnum Lemon Lime. Również świetnie sobie radzi. Te pędy jeszcze są większe. Także bardzo się cieszę. Tutaj Epipremnum Marble Queen. Tutaj on był również trochę przesuszony i pożółkły mu niektóre liście. Dlatego sobie je usuniemy od razu.
No i tutaj chciałem Wam jeszcze pokazać mój fikus Tineke. On już jest taki duży, że on mi się tutaj przechyla. Wyłysiały z dołu. Tutaj wypuścił nową odnóżkę, nowy pędzik. No i ja się tak zastanawiam, czy go nie pociąć i chyba go po prostu potnę, żeby zagęścić go po prostu i obciąłbym go gdzieś tu. No i tutaj te pędziki też. Wsadziłbym go do wody. Nie wiem, co z tą tutaj odnóżką, bo ona jest taka chuda. Nie wiem, czy ona by mi się normalnie ukorzeniła. Ale tak to się prezentuje. Dobra, no i to w tym filmiku by było na tyle. Tak prezentowały się niektóre moje rośliny po moim urlopie. No dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam do lajkowania. Napiszcie mi jakiś miły komentarz. No i dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.